Siemaszko, witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od suchara. Jakie jest największe osiągnięcie kierowcy Skody? Dostać mandat za przekroczenie prędkości. A jak sprawić, żeby Skoda jechała szybciej? Wystarczy wyłączyć silnik, zjeżdżając z górki. No, te żarty niestety nie biorą się znikąd. Sami wiecie, jaka Skoda jest, chociażby w przypadku drugiej generacji Fabii. Tutaj były dostępne naprawdę słabe jednostki. Gama rozpoczynała się od jednostek 1.2, które miały 60 koni, 70, gdy dodano do nich turbo, to nawet 86 i 105 koni. Była też 86-konna jednostka, która miała 1.4. Tak więc no, nie ma się co dziwić, że to auto przyciągało specyficzną grupę odbiorców, zwłaszcza starsze osoby, które chciały sobie kupić nowe auto na emeryturę, lub młodzieniaszków, ale to raczej w zachodniej Europie, dla których to był pierwszy samochód. Do tego, gdy weźmiemy pod uwagę wygląd tego auta, no to się nie ma co dziwić. No to auto, no przyznacie, nie jest piękne. No i pojawiają się takie właśnie żarty, stereotypy. Chociażby co robi kierowca Skody, gdy zabraknie mu paliwa? Ściąga czapkę i zakłada ją na antenę jako żagiel. Śmieszki śmieszkami, ale gdy spojrzycie w konfigurator tego samochodu, wtedy gdy jeszcze był dostępny, lub teraz na dane techniczne tej generacji, to się nagle okazuje, że oprócz tych 60-konnych jednostek, 80 czy nawet 100, nagle wyskakuje ni stąd, ni zowąd 180-konna wersja RS. To pozwala na przyspieszenie do pierwszej setki w 7,3 sekundy, co oznacza, że bije na łeb tamto BMW 320 generacji E46 oraz jest mocniejsze nawet od wersji 323. Tak więc wszelkie Rafały i Sebiksy w 323 E46 mogą wąchać spaliny, gdy ruszają spod świateł, a obok stoi taka Skoda. Na pewno nie bez znaczenia jest fakt, że auto waży zaledwie 1318 kg. No i jeszcze jednym parametrem, o którym warto powiedzieć, jest moment obrotowy. Jest tutaj 250 Nm. Silnik ma pojemność 1.4, jest tutaj naturalnie turbo i nie jest to konstrukcja własna Skody. Taka jednostka pojawiła się również w piątej generacji Volkswagena Polo GTI. Prędkość maksymalna tego samochodu to 224 km na godzinę. Naprawdę można się zdziwić, no bo to auto nie wygląda jakoś radykalnie. Nie widać po nim, że ma takie osiągi. No widać tutaj troszkę są dołożone takie dodatki. Ten zderzak z przodu jest inny. Takie leciutkie zmiany stylistyczne pojawiły się z tyłu, chociażby w postaci tego dyfuzora.
No i tych przyciemnionych lekko szyb, ale to raczej wygląda, jakby jakiś starszy dziadzia stwierdził: o, chcę na sportowo, poszedł na jakąś giełdę, bazarek, dokupił parę części i tak jeździł. Zwłaszcza w tym przypadku mamy tutaj jeszcze stalowe felgi z kołpakami. Sprawdźmy może, jak wygląda środek tego samochodu. Niektórzy z Was pamiętają odcinek, w którym pokazywałem białą Fabię tej samej generacji. To była również druga generacja, typ 5J, jednak tam na pokładzie nie było absolutnie nic. Tutaj, jak widzicie, mamy już takie fotele troszkę bardziej sportowe, bardziej trzymające na boki. Dosyć ładny wzór, niestety regulowane są manualnie, ale z takich dodatków są chociażby przyciski na kierownicy, chociaż w sumie tylko z lewej strony. Dziwnie to wygląda, tak niesymetrycznie. Po prawej jest golas. Tutaj mamy kilka przycisków, no ale obok jest raczej ta ważniejsza rzecz, czyli wajcha od tempomatu. Z dodatków mamy tutaj jeszcze chociażby podgrzewane siedzenia dla kierowcy oraz pasażera i voila, to co widzicie, jest tutaj automat. Siedmiostopniowa dwusprzęgłowa skrzynia biegów w Skodzie Fabii. Naprawdę ewenement, ten samochód to jest sleeper. Jeżeli znacie coś innego, co może z tym konkurować w kategorii niepozornego wyglądu i niesamowitych osiągów, no oczywiście niesamowitych jak na tą klasę, no to dajcie znać. Dla mnie w tym momencie to jest chyba faworyt. Dodam jeszcze, że druga generacja Fabii była produkowana od 2007 do 2014, przy czym wersja VRS pojawiła się dopiero po liftingu, który miał miejsce w 2010 roku. Prezentowany egzemplarz jest z 2011. Jak jestem już z tyłu samochodu, przejdźmy może do tych uszkodzeń, bo z wyposażenia są tutaj jeszcze czujniki parkowania, jednak w tym momencie one nie działają. Spójrzmy, co tutaj się stało. Cały zderzak jest połamany, tutaj jeszcze na trytytki się trzyma jako tako, to więc musielibyście sobie wymienić. Poza tym na pierwszy rzut oka innych uszkodzeń nie widać, klapa wygląda na całą, tak więc sprawdźmy może, jak to wygląda w tym miejscu. Tutaj, jak widzicie, raczej nic złego się nie stało poza uszkodzeniem zderzaka, ale oczywiście zawsze zachęcam do kontaktu ze sprzedawcą, spytajcie, dowiecie się czegoś więcej. Sprawdźmy, co jest pod podłogą. Jest tutaj lewarek, ale koła zapasowego brak. No niestety, co do kół właśnie, to mamy tutaj zimówki, no tak więc i tak byście musieli się raczej zaopatrzyć w inny komplet. Pojemność bagażnika, jak na tą klasę ok, 300 kilkanaście litrów, jednak można złożyć te fotele i robi się z tego aż 1180 litrów. Wystarczająca przestrzeń, jednak dla niektórych minusem może być fakt, że te oparcia kanapy nie kładą się na poziomo.
Przejdźmy troszeczkę wyżej i tutaj mamy słynny ding-dong do zamykania tej klapy. No jak to komicznie wygląda. Skoda to ma pomysły. Wróćmy z powrotem do kabiny, tym razem do drugiego rzędu. Jak widzicie, na oparciach jest logo VRS, tak więc podróżni, którzy tutaj zasiądą, wiedzą, czym jadą. Jak tu się siedzi? Fajnie. Jeżeli fotel pasażera z przodu jest odsunięty na odpowiednią odległość, no to tutaj nie ma problemu z miejscem. Nawet jest dużo miejsca na głowę, ale nie ma się czemu dziwić. Ten samochód jest dosyć wysoki, ale dla wielu osób liczy się przede wszystkim funkcjonalność, a nie wygląd. Tak więc jeśli chodzi o miejsce dla pasażerów z tyłu, to tutaj jest duży plus. Przejdźmy z powrotem do kabiny, ale tym razem do miejsca, na którym zasiada pasażer z przodu. Tuż przed jego kolanami znajduje się schowek, który poddamy testowi. Jak widzicie, otwiera się na raty, jak w takim filmie akcji. Najpierw bijatyka, szybko, szybko, szybko i ciu, zwolnione tempo. Sprawdźmy, co jest w tym folderze. Pełnej książki serwisowej tutaj niestety nie ma, ale jest taki serwis plan, który został wydany do tego auta raczej po gwarancji. Tak jak mówiłem, samochód jest z 11, a ta karta została wydana w 16. Jest na 2 lata przy przebiegu 71 tysięcy. Następnie jest z 18 na rok przy 96. Więcej wpisów w tym miejscu już nie ma. A jaki jest przebieg w tym momencie, no to za chwilę zobaczycie. Teraz przejdźmy jeszcze szybko do zużycia tych foteli. Tutaj na miejscu pasażera no, jest troszkę brudno, ale zużycia praktycznie nie ma żadnego. Pomimo tych wystających boczków, tutaj widać, że jest naprawdę wnętrze zadbane. Chociaż przejdźmy jeszcze na stronę kierowcy i oceńmy to z tej perspektywy. No tutaj jest takie mikro, naprawdę mikro delikatne przetarcie. Tu się trzeba przypatrzyć, żeby to zauważyć. Nie ma dramatu. Tutaj również, tak jak i z tyłu, są wstawki VRS. Bardzo miły akcent, no ale poza nim tutaj raczej nic nie sprawia, jaką wersją jedziemy. Tak więc to jest już naprawdę absolutny sleeper do kwadratu. Widać to jeszcze chociażby na drzwiach. Tutaj, mimo tego, że jest to wersja RS, która kosztowała 2 razy więcej niż najtańsza sztuka 60-konna, to nie zastosowano tutaj innego wykończenia tych drzwi. No to jest absurd. To jest wszystko z tak taniego plastiku, że to trzeszczy jak jakaś tektura. Tutaj mamy miękką wstawkę na łokieć, ale teraz ważna rzecz. Tutaj mamy przycisk do regulacji szyb.
Tutaj mamy dwa przyciski, co oznacza, że pasażerowie z tyłu regulują szyby systemem Corbotronic. Nic ich tutaj nie pocieszy. Tu jest również wykończenie w naprawdę słabym plastiku, no ale w tym aucie nie o to chodzi. Tak jak powiedziałem wcześniej, to ma być sleeper i on tą funkcję spełnia absolutnie. Przebieg tej RS-ki to 117,5 tysiąca kilometrów. Odpalmy silnik, posłuchajmy, jak brzmi. O, właśnie rzuciła mi się w oczy klimatyzacja. Dobrze, że jest, dla wielu z Was to podstawa. Z tego co pamiętam, w białej Fabii nawet i tego nie było. No cóż, silnik pracuje jak pracuje. Wiadomo, że sześciocylindrowe BMW brzmi ładniej, ale pytanie, czy downsizing jest aż tak zły? Skoro mamy tutaj 1.4, w BMC załóżmy w 323 było 2,5 litra, ale tutaj mamy więcej mocy i lepsze osiągi. Oczywiście wszystko zależy od priorytetów. Dla niektórych bardziej ważny jest dźwięk, a dla niektórych osiągi. Rzuciła mi się w oczy właśnie jedna rzecz. Spójrzcie na nasadę wycieraczek. Zarówno jedna, jak i druga mają takie dziwne uszkodzenia. Czy macie doświadczenie ze Skodami i takie coś również spotkało wasze egzemplarze? Dajcie znać, o co tutaj chodzi. Czy to jest wada konstrukcyjna? Ktoś nie przewidział, jak te ramiona wycieraczek powinny się zginać i rysują siebie nawzajem? Jestem ciekaw, co tu się w ogóle stało. Chwilę wcześniej powiedziałem, że RS-ka była dwukrotnie droższa od podstawowej wersji, która miała 60 koni. Była ona wyceniona na 22 tysiące euro. Ile kosztuje w tym momencie? Po 8 latach z takimi uszkodzeniami, jakie widzieliście? Ten egzemplarz jest wyceniony na niecałe 6000 euro. Najprawdopodobniej uda Wam się zbić do 5,5, jak nie mniej. Tak więc jest to 1/4 ceny nowego egzemplarza, czyli 25%. Co myślicie o tej zniżce? Czy jest wystarczająca? Czy być może jeszcze trzeba troszkę stargować? A być może już się nie uda stargować, gdyż ten samochód może być takim przyszłym klasykiem. Kto to widział? Takie brzydkie auto z tak mocnym silnikiem. Dajcie znać, co myślicie o tym samochodzie. Ja czekam na Was w komentarzach i w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!